Cześć wszystkim, ja witam Was w kolejnym odcinku recenzji kolorowanek. I dzisiaj pokażę Wam i ocenię kolorowankę Między kreskami, którą stworzyła Marzena Mackiewicz i ta kolorowanka pochodzi z wydawnictwa Nasza Księgarnia. Na początek może takie podstawowe informacje, czyli to, co mamy napisane z, z przodu, na samym początku, czyli słowa od autorki. Między kreskami to książka dla Ciebie, jeśli szukasz zapomnienia w kolorowym świecie. To Ty decydujesz, w jakich barwach go stworzysz. Go stworzyć. Niebieski kot, różowa żyrafa albo zebra w kolorowe paski. Czemu nie? Daj się ponieść wyobraźni, przecież ona nie ma granic. Chwyć za kredki, flamastry i pobudź do życia owady, ryby, gryzonie, ptaki, a nawet lwa. Zapraszam do wspólnego kolorowego szaleństwa, tylko uważaj, to uzależnia. P S. Specjalne podziękowania dla moich rodziców za pierwsze zestawy kredek i bloków rysunkowych oraz męża, który na nowo tchnął we mnie tę pasję. Marzena Mackiewicz. Tak, taki właśnie tutaj mamy wstęp do tej kolorowanki. Widzicie, ona u mnie jest w tragicznym stanie, ale no cóż poradzić. No i tutaj jeszcze z tyłu mamy podobne yy, słowa, ale może też Wam to przeczytam, jeżeli jesteście ciekawi, co jest z tyłu. Między kreskami to książka dla Ciebie, jeśli szukasz zapomnienia w kolorowym świecie. Wtedy decydujesz, jakich barw go stworzyć. Niebieski kot, różowa żyrafa albo zebra w kolorowe paski. Czemu nie? Daj się ponieść wyobraźni, przecież ona nie ma granic. Wyjdź z kredki i flamastry i pobudź do życia owady, ryby, gryzanie, ptaki, a nawet tygrysa. Tylko uważaj, to uzależnia. Dzięki jednostronnemu drukowi możesz zastosować dowolne techniki kolorowania, a gotowy obrazek oprawić w ramkę. Tak. Akurat ten typ jednostronny jest fajny, bo na przykład możemy użyć technik wodnych albo pisaków, które przebijają i nie przebije to nam na drugi obrazek. To jest akurat fajne, ale niestety mimo tego, że tutaj z tyłu jest taka sztywna tektura, to no i tak ta kolorowanka się rozpada. Nieważne, co z nią robię, bo ja raczej nie rozwalam kolorowanek, nie robię tego. Ale nieważne, Co z nią robię? Ona zawsze musi być rozwalona. Także wygląda jak wygląda, obrazki już wypadają. Mimo że wcześniej, mimo że te obrazki na końcu są dobrze sklejone, to te na początku już nie. Cały czas wypadają i niektóre nawet próbowałam kleić taśmą, ale totalnie to nie wyszło. Także jeżeli chodzi o to wydawnictwo, to moim zdaniem oni źle kleją kolorowanki i potem one strasznie się rozpadają, mimo tego, że tak naprawdę nic złego im nie robimy. Jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie możecie dostać tą kolorowankę, to możecie ją dostać praktycznie w każdej księgarni oraz oczywiście w Empiku.
Jak mogliście zobaczyć na przeglądzie tej kolorowanki, ona jest u mnie naprawdę w tragicznym stanie. Mogliście to zobaczyć na własne oczy. I to jest tak naprawdę największy minus tej kolorowanki, czyli właśnie te wypadające kartki i złe sklejenie. Ale jeżeli chodzi o obrazki, no to naprawdę bardzo mi się podobają. I widzicie, są to właśnie zwierzęta, które są wypełnione różnymi kreskami. Głównie stąd pewnie pochodzi nazwa. I są to tutaj naprawdę różne zwierzęta, jak widzieliście. Ta kolorowanka bardzo mi się podoba, uwielbiam jej styl i naprawdę bardzo lubię po nią sięgać, bo jest bardzo fajna. Tylko pamiętajcie, że jak będziecie ją kupować, no to musicie uważać właśnie na to, że może się rozpadać. Ale pomimo, pomimo tego jest naprawdę bardzo fajna. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. O. Ym, napiszcie jakiś fajny komentarz, czy Wam się podobała ta kolorowanka, a może ją nawet macie. Yy, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Pamiętajcie, że filmy pojawiają się codziennie, także wyczekujcie. Na końcu tego filmu będziecie mogli zobaczyć yy, wszystkie obrazki, które pokolorowałam w tej kolorowance. Także jeżeli chcecie je zobaczyć z bliska, to wszystko będziecie mieli na końcu filmu. Pamiętajcie też, aby zaglądać do opisu, bo tam zawsze znajdziecie najważniejsze informacje. Cześć!